Razem z tatą pojechaliśmy na dwa różne łowiska w ciągu jednej doby, a na jednej z nich udało nam się złowić naprawdę spore karpie. Lecz to, co wydarzyło się w nocy, zaskoczyło nas samych.
Do boju, do boju. Także my jesteśmy już praktycznie spakowani. Tak to wygląda, jest troszkę rzeczy do zabrania. No a to wszystko tylko na jedną noc i to jest w tym najfajniejsze. Ale tato wyznaje taką zasadę, że im więcej, tym lepiej.
Jeszcze lodówkę musimy wziąć. Tak, niczego nie ma zabraknąć, tylko ryb może braknąć.
No i ruszyliśmy w drogę na łowisko.
Słuchajcie, właśnie wyruszyliśmy na nasze ulubione łowisko. Dzisiaj można powiedzieć, że trochę taka zasiadka na dzień taty. Po północy będzie karp ojcowski, można tak powiedzieć. Chociaż właściwie tato ostatnio pobił już swój rekord 20 kilo, także ja muszę go dogonić. Mamy 40 minut na łowisko i jeszcze nie wiem, jakie stanowisko, bo tato trzyma to w sekrecie, także jestem ciekawy. Dobra, także jedziemy i na miejscu pewnie będziemy się szybko rozkładać, bo sama noc, nie mamy dużo czasu, a ryby czekają.
Chwila, moment i byliśmy już praktycznie na łowisku, ale tak to jest. Jak jedziemy nad wodę, to czas leci jakoś szybciej.
A to nasza rzeka San. Zobaczcie, jaka piękna woda. Nie zapraszamy wędkarzy, bo ryb i tak już jest mało. Jezu, co ja gadam. Zaraz się dowiem, jakie mamy stanowisko. Muszę przyznać, że tato zrobił mi niezłą niespodziankę, bo mamy ósemkę, czyli moje ulubione stanowisko. Dojechaliśmy, ósemeczka, zobaczcie, jak ona jest duża, to mi się właśnie w niej podoba. Z wielu miejsc tutaj rybki współpracują. Udało się, tato, dobra niespodzianka, gratulacje. Lepiej tego nie mógł zrobić, a teraz musimy zagrać papierkami o ten, kto bierze którą stronę.
Tak jest, moneta.
Jest moneta.
Orzeł czy reszka?
Daje możliwość wyboru.
Tak.
Dobra, to ja biorę reszkę. Orzeł, którą bierzesz? Lewą. A tam 20 ostatnio była złowiona, także jest chrapka dzisiaj.
Tak, jest pięknie.
Działamy.
Myślę, że szykujemy się, szkoda czasu, do ataku.
Do boju, do boju.
Z racji, że to szybka nocka, od razu zabraliśmy się za sprzęt.
Ja mam zestawy już gotowe, wczoraj przygotowane. Nie będę zmieniał kombinacji, które tutaj zrobiłem, bo uważam, że są świetne. A szczególnie, że obstawiam dzisiaj prawą stronę, która jest głębsza, a ja idę powoli rozrabiać towar. Jak będzie wyglądać nęcenie? Tutaj łowisko specjalizuje się, charakteryzuje się tym, że najwięcej używamy tutaj kukurydzy. Nie jest to najwyższej jakości kukurydza, ale uwierzcie mi, że taka w zupełności wystarczy. Dwa opakowania. Do tego taki węgierski pelet, szybko pracujący na szybką zasiadkę, jak sama nazwa mówi.
Słuchajcie, do tego niedużo kulek od Opielusa. To jest dosłownie 10 kulek. Tutaj jest dużo rzeczy, ale one właśnie są dosyć szybko strawne, szczególnie te ziarna i to powinno wystarczyć. Pokaż, na co ostatnio 20 złowiłeś. Tu wyobraźcie to sobie, zestaw prosty, a zrobił robotę. Wywozimy pierwszego kija. Rodpod już wszystko przygotowane, łódka też.
Ja przed wywózką postanowiłem, że sprawdzę, jak prezentują się moje przynęty w wodzie i wyglądało to naprawdę świetnie. Także bez zastanowienia chwyciłem łódkę w dłoń i wywiozłem swojego pierwszego kija, powiedzmy w takie bankowe miejsce.
Słuchajcie, w odpowiedzi, czy sypie dużo? Jedna garść, druga, trzecia, czwarta i jeszcze troszkę.
Oczywiście na zmianę z tatą, jego zestawy też kładliśmy do wody.
Na trzecim zestawie postanowiłem, że będzie Assassin z podbitą kukurydzą. Przeszło to parę modyfikacji, ale finalnie prezentacja tej kulki jest świetna.
Prezentacja zestawów w wodzie, właściwie wszystko było na swoim miejscu, więc nam pozostało jedynie czekać na to upragnione branie, bo w końcu nieczęsto udaje nam się z tatą łowić na tak fajnym stanowisku.
Oficjalnie zaczynamy nockę na siedliskach. Tato mnie zaskoczył z ósemką, bardzo dobre stanowisko. I zapowiadali deszcz. Nie widać po chmurach, żeby miało coś skapać, chyba że z tych, co idą właśnie nad nami. Choć póki co z dużo spławów, więc ryby chyba jeszcze stoją przy powierzchni.
Dymnie rybeczka. Będziemy lać na głowę.
Szampana.
Nie, wiadro wody, bo PB będzie.
Aby było pobite, chociaż ty i tak masz dobre, więc ja bym nie narzekał.
Nie, to ja nie narzekam, dlatego mówię, że na ten rok ja mam już limit wyczerpany, teraz łowię. Można powiedzieć,
Rekreacyjnie.
tak półsiarsko. Jak się trafi coś większego, to będzie ekstra, ale nie mam ciśnienia na Najpierw tam brałem do buzi, oblizałem i później dopiero brał.
Co ty robisz z tą kulką? Mieliśmy jednego pika na wędce, tato w końcu znalazł citrusa, myślał, że zgubił. No i jest zestaw, który ostatnio królował, więc teraz na pewno będzie zmiana.
Rozłożymy namiot i przewieziemy tą środkową moją.
Także namiot rozstawiliśmy po jakichś 5 sekundach, bo to taki szybki namiot.
A na razie ludzie łowią, my prócz jednego pika cisza, ale taka cisza jest potrzebna, żeby nabrać tej pokory, by ta ryba bardziej cieszyła. Jest, trzymaj. Słuchajcie, mamy dużą rybę, nie daje spokoju, jak widzicie, ale branie karpiowe, więc liczę, że jednak nie jest to jesień.
Ale jedzie. <laughs> Patrz, jaki kabanos.
Jest koło 20, udało się.
Ja.
17. To i tak pięknie, słuchajcie.
Tak.
Dla mnie to jest zadowalający wynik. Jać.
Pięknie.
Aż szok, że nie 20, bo nie miałem takiej ciężkiej ryby nigdy.
Karpiowi posmakowała kiełbasa na takim przyponie, który sam wczoraj wieczorem kręciłem. Także tym bardziej cieszy podwójnie. To się ładnie prezentuje. Także słuchajcie, jesteśmy już po pierwszej O, patrz, jedzie ci. Podchodzi swinger. Zacinaj. Spiął się? Za mocno. Sytuacja jest taka, no. Chciałem wam powiedzieć o tym, że mieliśmy rybę przed chwilą, pięknego karpia, około 17 kg, a w trakcie tego u taty pojechało, ale niestety no ryba się nie wpięła i na zestawie nie było żadnego oporu, nawet przez sekundę.
Wszystko asasyn.
Tak, wszystko Assassin i to jest trochę zawiedziony, no bo nie ma co się dziwić, no każdy wędkarz.
Jaki to asasin, jak ryba w wodzie?
Dobra, dawaj, dawaj. Jest? Doczekał się.
Historia lubi się powtarzać, a my usłyszeliśmy sygnalizator na drugiej wędce u taty.
Ja poluję, tato ma jednego już w kołysce.
Tato wyholował swoją rybę, ale ta, którą ja holowałem, wydawała się być dużo większa.
Słuchajcie, mamy dublecik. Kto by się spodziewał.
Nie było łatwo zaprezentować wam te karpie, bo były bardzo ruchliwe, co widać po mojej bluzie zresztą. No i może też dlatego, że tato zapomniał wyłączyć czołówki, a mówiłem mu dwa razy.
Mega, ale kobyły piękne.
Tak czy siak, jedna z nich była rybą w granicy 15 kg, co czyniło ją kolejną dużą rybą tej zasiadki.
Jesteśmy po dubleciku i możliwe, że w tej nocy. Także ja też mam tą wędkę przewiezioną pod trzcinę na świeżo i już pojawił się pik.
Można powiedzieć, że to nie był karp, to był karpik, ale był strasznie waleczny. Jak się okazało, też bardzo zły.
Patrzcie, jak jest zły. On naprawdę dzisiaj nie chciał być wyciągnięty z wody. Miał inne plany na wieczór. Nie denerwuj się, kolego, uspokój się.
Ryba poszła do wody, a my nie spaliśmy dalej.
Pięknie, zacinaj. Jest. O Jezu, weź tego żywca ci wezmę.
Kurde mega.
Tato tutaj pompuje, męczy karpia. Pięknie, idę po podbierak. Szacun.
Z tym karpiem jest długa historia, ale na szczęście udało nam się go podebrać.
Około 13 będzie ważyć, no ale tak wygląda na takiego.
Piękny.
Naprawdę.
Piękna ryba.
To jest to, po co przyjechałeś moim zdaniem na tą.
Taki ciężki. Bardzo daleko.
Było już koło drugiej, a brania na chwilę ustały, więc stwierdziliśmy, że spróbujemy pójść spać.
Także kładziemy się spać na chwilę i zobaczymy, co wydarzy się do 7:00. A tymczasem Słuchajcie, 6:40, składamy rzeczy. W nocy nie wydarzyło się nic. Mówię oczywiście o reszcie nocy, bo do drugiej było grubo, ale całkowicie przestały żerować. No nic, zbieramy się powoli, bo zaraz przyjeżdżają kolejni na zamiankę.
Także zaczęliśmy się pakować, zabierać wszystkie potrzebne rzeczy, zwijać wędki, bo po południu czekał nas kolejny wypad nad wodę.
Słuchajcie, wróciliśmy do domu. Ja walę teraz drzemkę, bo to nie jest koniec filmu. Dzisiaj jedziemy jeszcze na jedną wodę, na Piranie. To jest woda z mniejszymi karpiami, gdzie również będziemy łowić, więc ten film to będzie taki film z dwóch różnych wód komercji, totalnie różnych i uwierzcie mi, że różnica będzie widoczna, a my naszą pierwszą nockę musimy zaliczyć raczej do udanych. Zobaczymy, jak będzie na tej drugiej wodzie. Także szybka drzemka i po obiedzie ruszamy.
Tak jak powiedziałem, tak też zrobiliśmy, bo już około godziny 14 byliśmy nad wodą z nieco większą ekipą.
Także słuchajcie, jesteśmy w Zagórzu, jest tak gorąco, jest nawet z nami Jagódka, która złowiła dzisiaj karpia 10 kg na spławik, także gratulacje. Powiedzieć coś od siebie?
Dziękuję. Ciężko było, ciągle mi ucieka, ale doczekałam się.
No powiem wam szczerze, że szacun na spławik dorwać taką rybę. Jesteśmy ciekawi, czy coś dzisiaj uda się złowić na tej piranii.
Nie będę ukrywać, nie jest to ciężka woda i branie naprawdę można łatwo wypracować, więc ja po około 2 godzinach położyłem dwie ryby na macie.
Jedź, złotko, jedź. Z tą rybą jest śmieszna historia.
Taka pięknie.
Ratowaliśmy spławik i podczas zwijania zaczepił mi się karp zapięty za pysk, czyli jakby normalnie zassał kulkę. Uderzył jak na spinning, nigdy nie miałem takiej sytuacji.
Warto podkreślić to, że Jagoda łowiła na spławik i szło jej naprawdę dobrze.
Co może Jagódka za rybę?
Chyba karpia.
Zadowolona?
Tak, wreszcie.
Bo dwie spinki dzisiaj, a jeden wyciągnięty, to jeszcze jakbyś jednego wyciągnęła, byłoby rewelacyjnie, nie?
No, mam nadzieję, że tego się uda wyciągnąć.
Holowanie nawet małego karpia na delikatnym sprzęcie, uwierzcie mi, to jest czysta finezja i zabawa. A zabawa zaczyna się wtedy, kiedy zrozumiecie, że to jest nieco większy karp.
Jest.
Zwiń Jagódka, zwiń żyłkę.
Gratulacje.
Ech, dziękuję.
Pięknie.
O Jezu, jaki duży!
Tak, cieszę się, że wreszcie się udało.
Super.
A dobra, <laughs> sam się.
Kolejny karp.
Także można by rzec, że Jagoda tego dnia nas po prostu zdominowała, łowiąc kolejnego, już nieco większego karpia. Za to na moich wędkach pojawiła się totalna cisza.
Ta, co praktykuje dzisiaj ziga, już jedną rybę wyciągnął, parę brań było.
Jedna się zerwała przy brzegu.
Jedna przy brzegu puściła, a teraz jest kolejna i to chwilę po wywózce. Nigdy się na to nie bawiłem, ale na razie same małe ryby wjeżdżają na tego ziga. No ale w końcu jakaś duża też wyjedzie.
Tam.
No i zobaczcie, Zigrig, coś nowego w końcu. Teraz chwila ciszy.
Bamboleros!
Tato, powiedz coś o Zigrigu.
Słuchaj, skuteczny jest na małe rybki na pewno, zobaczymy jak z dużymi.
No.
Ale najpierw trzeba na małych stosować, żeby nabrać wprawy.
Zbliżał się zachód słońca, czyli równocześnie koniec naszej małej dobowej przygody.
Także słuchajcie, my się zwijamy, już zbieramy rzeczy, jest koło 21, zachodzik słońca. Naprawdę sporo połowiliśmy przez te 2 dni i nie ma co się oszukiwać. Na siedliskach zdecydowanie łowiliśmy większe ryby, tutaj na Zagórzu łowi się mniejsze sztuki, ale tato też coś tam połowił. Wszyscy coś połowili i wszyscy są zadowoleni. Także słuchajcie, jeśli podobał wam się film, zostawcie coś po sobie, jakiegoś suba, dajcie jakiegoś komentarza i widzimy się w następnym filmie. Pozdro!